Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus przemierzał miasta i wsie, nauczając i odbywając swą podróż do Jerozolimy. Raz ktoś go zapytał: Panie, czy tylko nieliczni będą zbawieni? On rzekł do nich: usiłujcie wejść przez ciasne drzwi, gdyż wielu, powiadam wam, będzie chciało wejść, a nie zdołają. Skoro Pan domu wstanie i drzwi zamknie, wówczas stojąc na dworze zaczniecie kołatać do drzwi i wołać: Panie, otwórz nam. Lecz On wam odpowie: nie wiem, skąd jesteście. Wtedy zaczniecie mówić: przecież jadaliśmy i piliśmy z Tobą i na ulicach naszych nauczałeś. Lecz On rzecze: powiadam wam, nie wiem, skąd jesteście. Odstąpcie ode mnie wszyscy, którzy dopuszczacie się niesprawiedliwości. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Gdy ujrzycie Abrahama, Izaaka i Jakuba i wszystkich proroków w Królestwie Bożym, a siebie samych precz wyrzuconych. Przyjdą ze wschodu i z zachodu, z północy i południa i siądą za stołem w Królestwie Bożym. Tak oto są ostatni, którzy będą pierwszymi, i są pierwsi, którzy będą ostatnimi. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Moi drodzy, w jednym z midraszy żydowskich, takich opowieści w tradycji żydowskiej, znajdujemy takie opowiadanie o cudzie, który dokonał się w czasie wyjścia narodu wybranego żydowskiego z Egiptu. Dobrze znamy tę sytuację, ten opis z Księgi Wyjścia. I aniołowie mieli zajść do Bożej komnaty, mieli tam spotkać Boga. Rozentuzjazmowani, szczęśliwi, pełni zachwytu, oto Boży plan się dokonał. Żydzi wyzwoleni, naród wybrany, żyjący, już poza niewolą i pobici Egipcjanie. I kiedy mieli wejść do tej Bożej komnaty, napotkali tam Boga odwróce, odwróconego do nich plecami. Im dłużej opowiadali Bogu o tym cudzie wyjścia z Egiptu, tym dłużej dziwili się, dlaczego Bóg jest do nich odwrócony plecami. A kiedy się odwrócił twarzą, wówczas zobaczyli na Bożej twarzy łzy. Zszokowani, zdziwieni pytają, dlaczego? Przecież chwała Izraela się wypełniła. Przecież ręka pańska była przy tych, którzy byli niewolnikami, teraz są wolni. Przecież Egipcjanie zostali pobici. Boże, dlaczego płaczesz? I wówczas Bóg miał odpowiedzieć: płaczę nad moimi poległymi, zmarłymi synami z Egiptu.
Żydzi mają świadomość własnego wybraństwa. Wiedzą o tym, że są narodem wybranym. I prorocy wielokrotnie przypominają, że to nie ze względu na jakieś szczególne okoliczności byli wybrani. Nie ze względu na swoją mądrość, inteligencję, nie ze względu na liczebność. Boży wybór po prostu się dokonał. Ale część z Żydów myślała o tym, że sam fakt wybraństwa czyni ich już, można by powiedzieć, w jakiejś relacji szczególnej do Boga. Wystarczy, że jest się Żydem. Wystarczy, że jest się już w królestwie narodu wybranego i ma się wszystko już z automatu. Ale tak jak ten midrasz, tak i wiele pism prorockich, które się z czasem pojawiają, zaczynają stawiać pytania. No dobrze, ale co z tymi, którzy są spoza Izraela? Przecież gołym okiem widać, że jest wielu sprawiedliwych, wielu dobrych, wielu, którzy nie dopuszczają się niesprawiedliwości. Czy oni będą zbawieni? Dlatego to pytanie, które dzisiaj wybrzmiewa w Ewangelii, postawione również do Jezusa. Czy nieliczni będą zbawieni? Przecież na świecie żyje tysiące ludzi. Naród wybrany jest jakoś w pewnym sensie ograniczony. Nie wszyscy narodzili się Żydami. Czy zatem tylko ta nieliczna grupa będzie zbawiona? I w narodzie żydowskim dojrzewa ta myśl, że Bóg, który jest Ojcem, a tę prawdę najpełniej objawił w Jezusie Chrystusie, pragnie zbawienia każdego człowieka. I można było powiedzieć, że Bóg posyła swego Syna, by On odkupił każdego człowieka. I można było powiedzieć, że to serce Boga jest otwarte na każdego. Człowiek stawia granice. Człowiek czasami zawłaszcza sobie Boga. Bóg jest nasz. Co to znaczy nasz? Bóg jest taki, jak chce, jak ja myślę. Bóg jest na miarę mojego stworzenia. Tymczasem Jezus wielokrotnie pokazuje, że tak nie jest. Można być dumnym, że być, być w narodzie żydowskim to jest właśnie już gwarancja zbawienia, bo mamy prawdziwego Boga. I rzeczywiście, kiedy zobaczymy na historię Starego Testamentu, to widzimy tę determinację narodu wybranego, który niekiedy brutalnie, krwawo, aż niekiedy się wzdrygamy, czytając Słowo Boże, że Bóg dopuścił takich mordów. Ale oni właśnie byli odpowiedzialni za niesienie prawdy, że Bóg jest jeden, jedyny. Wszystko inne Bogiem nie jest.
I ludzie rzeczywiście mogą mieć wyobrażenia różnego Boga. Bardzo często Boga, który tak naprawdę nie istnieje. Bo ten obraz jest fałszywy. Żydzi niosą obraz prawdziwego Boga. Wszystko inne to jest ludzka próba szukania, pytania o Boga. Bo człowiek stworzony przez Boga ma w sobie taką tendencję. To, co święty Augustyn powiedział, niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w tobie. Więc jest w nas zapisane pragnienie tego, co Boże, tego, co nieśmiertelne, tego, co przekracza nasze jestestwo tu na ziemi. Ale czy Bóg jest nasz? Czy można Boga zawięzić do tego naszego narodu? Można było powiedzieć, że to, co było u Żydów, jakoś w pewnym sensie odradza się później w Kościele. Bóg jest nasz. Bóg jest tylko w Kościele. I bardzo często ten Kościół rozumiemy jako tylko tych, których tu widzimy. To prawda, całe zbawienie dokonuje się przez Jezusa i jest obecne w Kościele. I wszelkie łaski na ten świat dawane są dawane przez Kościół. I w tym sensie nie ma zbawienia poza Kościołem. Ale zdajemy sobie sprawę z tego, że poza Kościołem, poza sakramentem chrztu jest mnóstwo dobrych ludzi. Wielu z nich tak naprawdę nigdy o Chrystusie nie słyszało. A w swoim sercu szukają Boga. Wielu z nich może nawet byli ochrzczeni, ale gdzieś zabrakło tej współpracy z łaską. Gdzieś nie było wychowania, nie było przykładu. Znajomy opowiadał o pewnym fryzjerze, młodym chłopaku i zeszło się na temat wiary. I mówi takie przejmujące słowa tego chłopaka, jak ja bardzo chciałbym wierzyć. Chłopak z Pomorza. Młody chłopak mówi, jak bardzo chciałbym wierzyć, ale mam trudność w uwierzeniu w Boga. Bóg nie jest automatem. Na zasadzie, że wystarczy przyjąć chrzest, żeby być włączonym do Kościoła i wszystko dzieje się jak automat. I wielu przecież, także wśród naszych rodzin, naszych bliskich, było ochrzczonych. W Polsce, która jeszcze do niedawna mówiło się, że jest katolicka, ponad dziewięćdziesiąt pięć procent ochrzczonych ludzi. Do kościoła chodzi średnio co niedziela trzydzieści procent. To zobaczcie, jaka jest grupa ludzi, która została ochrzczona i gdzie są. No bo tu nie zadziałał automatyzm. Różne czynniki spowodowały, że ci ludzie nie rozwinęli tego daru, jakim jest Chrzest Święty. Być może doświadczyli spotkania ze mną albo z tobą i z tego powodu przestali wierzyć.
Z pewnością znacie Mahatmę Gandhiego, już można powiedzieć legendarnego przywódcę Hindusów. Podczas studiów w Anglii zapoznał się z chrześcijaństwem. Był pod ogromnym wrażeniem Ewangelii. Więcej, był pod ogromnym wrażeniem Jezusa. I można było powiedzieć, że poniekąd stał się takim cichym wyznawcą Jezusa, chociaż nigdy chrześcijaństwa nie przyjął. Ale w jego autobiografii pojawia się ciekawe zdanie, swoista modlitwa Hindusa, nieochrzczonego, który mówi: Panie Jezu, przyjdź do nas do Azji, bo Europa Ciebie zdradziła, wyparła się Ciebie. Był świadkiem spotkania ludzi wierzących, którzy tak deklarowali swoją wiarę. Jednocześnie wszystko, cokolwiek robili, robili jakby na przekór tej wierze. Więc wielu dzisiaj nie zna Boga, albo inaczej, wielu nie poznało prawdziwego obrazu Boga, który mamy w Kościele, ponieważ ten obraz został zniekształcony przez tych, którzy swoje nakładki, swoje wyobrażenia przenieśli na Boga. Co to znaczy, że Bóg jest nasz? To nie tylko jakiś sztandar, to nie jakieś hasło bojowe, że z naszym Bogiem wszystko uczynimy, zwyciężymy. Bo klucz leży zupełnie gdzie indziej. Czy Bóg jest nasz, to znaczy, że w sensie jest mój. Zobaczcie, że ten zaimek, on wskazuje na pewną więź. On wskazuje na pewną relację. Czy to jest mój Bóg? Nie mój w kontekście swojego obrazu Boga. Bo przecież nikt by takiego Boga nie wybrał. W liście do Hebrajczyków jest powiedziane, cóż to za ojciec, który nie karci, nie stawia granic, nie uczy pewnych wartości, które są trudne. Jezus mówi, przechodzenie przez ciasne bramy. Można powiedzieć przez bramy, które jednak są trudne do przejścia. Mówi o pewnych trudach w wierze. Więc jeżeli człowiek tworzy swój obraz Pana Boga, to najczęściej ten Bóg jest taki lajtowy, fajny, miły. Więc tu nie chodzi o taki sposób mówienia nasz Bóg, mój Bóg. Tylko raczej jest pytanie o to, czy to jest mój Bóg w kontekście wyłączności. Wielu z was zawarło związek małżeński. Spośród miliardów kobiet na tym świecie wybrałeś tą jedną, jedyną. I dla tej jednej, jedynej chcesz oddać swoje życie. I odwrotnie, spośród wielu miliardów mężczyzn wybrałaś tego jednego, jedynego. To nie znaczy, że reszta przestała istnieć. Ale to znaczy, że reszta przestała mieć tak wielkie znaczenie. I to, że wszedłem w związek małżeński, to, że godzę się z Tobą spędzić moje życie, to także rzutuje na to, że wszystkie moje wybory, wszystkie moje decyzje Czynię właśnie w tym kontekście, że jestem z Tobą. To wszystko zaczyna mieć wpływ na moje realne wybory, na moje wybo- realne życie. I można było powiedzieć, że jeżeli mówimy o naszym Bogu, to nie jest tylko kwestia tego, jak powiedzą w Ewangelii, przecież jadaliśmy z Tobą, przecież piliśmy z Tobą, przecież nauczałeś na naszych ulicach. Nie sam fakt bycia fizycznie w Kościele, nie sam fakt bycia chodzenia do Kościoła powoduje, że to jest nasz Bóg. Ale raczej jest to wybór, decyzja. Jest to moje, można powiedzieć, wyłączenie Boga z całych wszystkich innych wartości, które są w tym świecie i uznaniu w Boga tej wartości najwyższej, największej, według której zaczynam kształtować moje życie, bo to, co On mówi, jest prawdą. Wszystko inne jest jakimś kłamstwem, bo tylko Bóg jest prawdą. Wszystko inne jest nacechowane jakimś choćby odrobiną ludzkiej pomyłki. Bóg jest prawdziwy, dlatego jestem w stanie Mu wierzyć. Jestem w stanie Mu zawierzyć, bo On jako Ojciec pragnie dla mnie dobra. Więc pytanie, czy wszyscy się zbawią, to jest pytanie nie tylko o kształt granic Kościoła widzialnego. Bo w każdym ludzie Bóg upodobał sobie ludzi, którzy z różnych powodów są w tym miejscu gdzie indziej, są w innej kulturze, w innej historii, w innym kontekście, także religijnym. I Bóg jako Ojciec pragnie ich zbawienia. Jeśli szukają Boga szczerym sercem, jeżeli w swoim życiu nie dopuszczają się niesprawiedliwości, nieprawości, to poprzez Jezusa obecnego w Kościele zostają zaproszeni do bycia ze swoim Bogiem, odkrywania, jaki jest Bóg, prawdziwy Bóg. Bóg, który nie ma mojej maski, nie ma moich szkieł, przez które chcę na Niego patrzeć, ale ma obraz Jezusa Chrystusa. Czy wszyscy będą zbawieni? Może lepiej zadać sobie pytanie, czy ja będę zbawiony? To jest bardzo ważne pytanie. Już o tym żeśmy sobie kiedyś niedawno mówili, że w kontekście mojego odejścia z tego świata wszystkie inne pytania są drugorzędne. Bo kiedy wchodzę przez te ciasne drzwi, to przy tych ciasnych drzwiach może zostać wszystko, cokolwiek w tych rękach chciałbym wynieść. Co pobudowałem, co zdobyłem, co natworzyłem w swoim życiu. Drzwi są ciasne. Wejdzie moja miłość do mojego Boga. Wejdę ja po to, by być ze swoim Bogiem. Ale by tak się stało, to ten Bóg musi być już teraz moim Bogiem.
Jeżeli rozumiemy to w relacjach małżeńskich, to też łatwo zrozummy to w relacjach właśnie z Bogiem. Bóg staje się moim Bogiem wtedy, kiedy ma wpływ na moje życie, kiedy decyduje o moim życiu, kiedy moje wszystkie decyzje, wybory, można powiedzieć, uzgadniam z Nim. Jeżeli to jest tylko Bóg, którego mam na swoich ustach, ale nie liczy się w moim życiu i żyję tak, jakby tak naprawdę nigdy go nie było, to pytanie, czy będę zbawiony, jest bardzo sensownym pytaniem. Niech nasz Bóg dla każdego z nas stanie się osobistym, bliskim Bogiem, bo On taki jest właśnie w Jezusie Chrystusie, Ojcem, który kocha. Amen.